Witam was z tej strony Jacob 31
Oraz mroczny mocarz. Nie no, żartuję.
David.
To jest internet.
Tak, i tutaj właśnie jesteśmy.
I
Będziemy oglądać film 5, nie 5.
jesteśmy na czarnym.
Tutaj trzy przerażające te.
No.
Nie, ty, włącz mi to tam.
Jak
Trzy szokujące tajemnice internetu. Parodia Box D.
widać, sama miniaturka nas przeraża, jest już czarna, więc. I jeszcze jest ciekawostka.
Słyszeli.
Ja tu wszędzie zauważyłem, że jest bokserem, ale dobra.
Dobra.
Lecimy, Banshee!
Ten kanał jest taki dziwny.
Hej, witajcie!
Parodia polskiego YT.
Jak zwykle poradziliście sobie z łapkami, tak więc trzymajcie kolejne tajemnice internetu.
Jak gangster ma głos. Polecamy go.
Zwiększamy poprzeczkę i mam nadzieję, że dobijecie tutaj 1000 łapek.
Polecam.
I zapraszam do oglądania.
To oczywiście nie mój komentarz.
A to będzie śmieszne zaraz przy tej zjawie.
Ale też proszę.
Wcześniej kręciliśmy, więc wiemy.
Zjawa na korytarzu.
To jedno. To będzie śmieszne.
Osoba mieszkająca w domu skarżyła się na hałasy w środku nocy.
Tu jest czarny ekran. Nie?
Podobno na ten sam dom skarżyli się właściciele,
To jest Black Green.
D, D, D.
którzy go sprzedawali.
Black Screen.
Właściciel postanowił zamieścić kamerę na schodach. To, co tam zobaczył, zawarło dech w piersi.
Idzie sobie zjawa. Idzie sobie Yeti. Zapukam do niego. A to będzie śmieszne za chwilę.
Tak, bo my to drugi raz nagrywamy, bo ktoś mi przeszkadza.
No już mówiłem to wcześniej. Gleb. Aha, wiem dlaczego ciągle hałasy. Się glebie. Ale dalej nie wiem, co już się dzieje po tym glebnięciu.
Tak, i już po tym nie wiemy.
Dupsą go boli. Poszedł.
To było straszne.
Bardzo.
Zgłodniała postać. Właściciele domu byli niezapokojeni tym, że znikają im rzeczy z lodówki. Najpierw wina przeszła na psa, którego posiadają. Jednak chcieli to sprawdzić i umieścili
O!
Ale straszne.
kamerę w kuchni. Pierwszy raz widzę, jak duch robi coś takiego. Spójrzcie sami.
Tu jest lodówka.
A tam jest Samara. To jest sumo, nie kłamcie mnie.
A nie, to jest ten sam dług, on robi po prostu dziwne parodie, to nie jest prawdziwe.
Skąd wiesz? Może to jest Stasza, dzisiaj i chce najeść się. Nie powiem, kto to Stasza, to jest bardzo zgłodniała postać. <laughs> Suchar dowalony.
<laughs> Miał zdjęcie. Jezus Maria.
Chyba się zepsuł. Patrz, to byłeś ty?
To z nami to było. I tu jedzenie. O.
Wielka stopa.
Tam macie odbicie.
Nagranie podbiło internet.
Więc możemy nagrać na drugi film.
Wybierający się na spacer mężczyzna dostrzegł dziwną postać w lesie i zaczął ją nagrywać.
To
Według ekspertów akcja, która tam zaszła, stała się naprawdę. Wykluczyli również możliwość fotomontażu.
stało się naprawdę? No to nie fake.
Osoba, która to nagrywała, była strasznie zaskoczona tą akcją. Oglądajcie.
There he is. I knew he'd be too scared to cross this stream. Come on! It ain't that deep! Have no fear and put it in gear!
Nie wiem, to jest ten duch?
What the hell? Holy shit! It's a Bigfoot! Whoa! Wow!
Jedziemy,
Widziałeś?
Oh my God!
ludziska!
He's stealing his friggin' quad! Wow! Well, at least he's not afraid to ride the damn thing!
Jedziemy dalej!
To chyba był fotomontaż.
1000 lapek papek.
No to nie mój komentarz, ale możecie dorzucić.
Dobra.
Pa.
O, możemy.